So the course is set and the defenders look ready for battle.
Tor przeszkód przygotowany. Obrońcy gotowi do walki.
Time for our gutsy attackers to give everything they've got.
Czas, aby napastnicy pokazali, co potrafią.
First up is Eileen.
Na pierwszy ogień idzie Aileen. Uwielbiam fioletowe marchewki.
Now that is a scary battle cry.
Ciekawy okrzyk wojenny. Może przynajmniej zmyli obrońców.
At the very least, it could baffle the defenders. Sadly, the only baffling out there is coming from those aptly named baffling barrels.
Obawiam się, że beczki poniekąd załatwią sprawę.
Get you with your aptly baffling name barrels.
Obawiam się, że niestety masz rację.
Where is she?
Gdzie ona jest?
Here she is.
A, widzę ją!
How you doing, mate?
Świetny strzał, gadzico!
Nice aim, Cockness.
Wiem.
The defenders already have their sights set on Eileen.
Napastnikom udało się ustrzelić Aileen. Mają doskonałe oko.
Accurate and cool Pop-Tarts.
Fioletowe marchewki!
Purple carrots again. Does she know she's saying it out loud?
Słyszałeś? Ona wie, że mówi to na głos?
Come on, Eileen!
Dalej, Aileen! Fioletowe marchewki!
A worthy challenger?
Mamy godnego przeciwnika, czyżby?
Do we were. Oh, <laughs> maybe she visualizes the carrot stick around and but it's not working.
Może zwizualizowała sobie ogromną marchew. Lecimy z tym koksem!
There he is! Tinker!
Widzisz, to Tinkor, który robi wszystko, żeby Aileen spadła.
Tinkor doing his best to knock Eileen down. And onto the bridge!
Jednak udało jej się!
Yeah, she's not taking any of this lying down.
Wchodzi na most. Tym razem utrzyma poziom?
Well, actually, she is, but just the uh, perilous pole vault to go now.
A nie, nie wyszło. Teraz skok o trupiej tyczce. Naciąga tyczkę.
She's ready, and she's off, and not over.
Jest gotowa. Startuje! I nic z tego.
Wrong way, sweetheart.
Nie w tę stronę, mała.
Maybe she'll go for a different technique this time.
Może zastosuje inną technikę.
Yes, here she goes, here she goes.
Kolejna próba.
Looks like she's gone for the sliding down the pole and into the leaky potato soup technique.
Niestety wybrała technikę ześlizgnięcia się na sam dół.
<laughs> So what did that replay tell you then, Dick?
Co wywnioskowałeś z tej powtórki?
Well, it generally tells me what just happened, Dom.
Dokładnie to, co zobaczyliśmy, Dom.
Ah, thank you.
No tak, dziękuję.
So Eileen manages a respectable five eighteen.
Czas Aileen to pięć minut i osiemnaście sekund.
And a that, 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 that victory dance.
Wspaniały taniec zwycięstwa.
Our next attacker is Marlin.
Kolejny napastnik to Marlin. To bułka z masłem.
Well, you can't knock his confidence or enthusiasm.
Pewności siebie nie można mu odmówić.
Down he goes.
Nie wyszło, co?
Well, if that doesn't knock it, then nothing will.
Może teraz ją straci.
And he's battling on.
Nie poddaje się.
Well done, Marlin.
Brawo, Marlin.
Slippy, slippy, jumpy, oldie, oldie, blasty.
Ślizg, ślizg, skok, chwyt i chlub.